To nasz ściągacz do gąsienic. Na nie dwóch ściągaczy. Teraz powiedzmy, jaka jest największa wada forwardera. Ile tu mamy? 26.
A oto nasz ściągacz do gąsienic
Weź w ręce, nie widać
własnej produkcji, wykonany przez mechaników na bazie. Konstrukcja prosta. Jedną nałożyliśmy i sprawdził się, także zobaczymy, jak teraz będzie. Ta jest trochę krótsza gąsienica niż Rusma. Się okaże, czy da radę. Czy na środku jest? Trochę nie jest. Trochę w twoją stronę. O, coś takiego.
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside down. Upside down.
Tak tutaj się wpasowuje gąsienicę. I zajęło nam to około 20 minut z założeniem, naciągnięciem. A wcześniej jak nie mieliśmy takiego prymitywa, później wam pokażę, to założenie gąsienicy, tej co była trochę krótsza, 2 godziny nam zajęło. Także jest dobrze. Można pochwalić mechaników. Tutaj porównanie dwóch ściągaczy. Na górze nowy, na dole jest stary. Stary był robiony na szybko w robocie na miejscu jakiegoś spawacza. Pręt zwykły na największy śmiecie, bo giętkie to jest mocno. I tutaj tak, wadą tego na pewno ściągacza było tutaj, że za małe otwory są, nie zapinało się na tych klepkach tych, bo to z szekli jest zrobione, rozcięta szekla i chyba delikatnie to rozgięte. To nie zapinało się. Druga sprawa, że to jest zbyt wąskie i kosił się po prostu. Przekręcało się to na tym.
Trzecia wada jest tego, że było to skręcane przez... Czekaj, ta śruba kontrowała, tak? Jak to działało?
Chyba tak. A tamtą ściągałeś.
Ta śruba... A to się ściągało. Tutaj to było... Te dwa elementy są... Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Te dwa elementy są przesuwne i skręcało się to śrubą na tym i strasznie ciężko było to kręcić. Nawet dwoma rękoma kluczem było ciężko kręcić. Tutaj mamy gwint tutaj. Tutaj jest nagwintowane i z tej strony się kręci, także jedną ręką się kręci i daje się spokojnie radę. To było tak na szybce, dwa razy naciągnęliśmy tym gąsienicę, z tym, że były już bardzo luźne i no dało się. Była taka możliwość, ale teraz już by po skróceniu nie zdało to egzaminu. Ten drugi zna się już elegancko. Kształtem tutaj te zaczepy wyglądają jak w tych oryginalnych, które można kupić. I koszt takiego ściągacza oryginalnego jest 1270 zł chyba. 1200 już zaokrąglimy, bo też dowiadywaliśmy się, jak to z ceną. Kolejną rzeczą, którą się dzisiaj zajmujemy, jest to wyczyszczenie tutaj tego pyłu, kurzu, brudu. A z racji tego, że akurat dzisiaj teoretycznie mamy dzień wolny, przyjechaliśmy, żeby zrobić z tym porządek, założyć gąsienicę i przeczyścić to. I się bierzemy za to. Tutaj mamy sprężareczkę. Człowiek nam tutaj użyczył prądu. A teraz co? <laughs> Proszę zobaczyć filtr <laughs> z gąbki do mycia. <laughs> Profesjonalnie zrobione. Teraz powiedzmy, jaka jest największa wada forwardera? Brak sprężarki. A tak.
To jest na maksa.
Tak, na maksa. Czyli to do środka, no tak, najpierw do środka, żeby i tak później to ze środka wydmuchać.
Może załóż teraz tą pokrywkę, założę na filtr.
Filtr załóż na to.
Od razu już?
To nie wyczyścił jeszcze.
To tutaj dmuchnę jeszcze trochę. Oj, oj, oj.
Małe ciśnienie daje.
Trochę małe. No. Dobra, to dawaj teraz od środka będziemy dmuchać.
To jest tamtą stronę masz.
O.
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside down. Upside down.
O, już się rozsiało, deszczyk. Kurwa, bo
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside down.
I ogólnie tak, co się dało, wydmuchaliśmy. Nie wyszło to tak dokładnie, jakbyśmy chcieli, bo sprężarka mała. Tego syfu jest dość dużo, ale filtry przedmuchane, chłodnica przedmuchana. Silnik i przedmuchaliśmy w tych miejscach, gdzie są jakieś złączki elektryczne, takie rzeczy. A w niedługim czasie i tak mam w planach zjechać na bazę, to będziemy go myć. Gąsienice założone. Na dzisiaj to by było wszystko, maszyna gotowa.